Papież Jan Paweł drugi nazywał papieża Jana dwudziestego trzeciego ojcem i pasterzem, który wprowadził Kościół Święty w epokę soborową. Jan dwudziesty trzeci był wielkim ewangelizatorem i z jego postawy papież Polak czerpał natchnienie do niezmordowanego głoszenia dobrej nowiny na całym świecie. Bo Ewangelia to źródło wskazań i rad, które pokazuje nam Chrystus, na czym powinna być oparta ewangelizacja. Pierwszym fundamentem i filarem ewangelizacji, jak widzimy w dzisiejszej Ewangelii, powinna być troska o chorych, która, bo przynosili, jak słyszeliśmy, do Chrystusa wszystkich chorych, opętanych i całe miasto było zebrane u drzwi. Nie można obojętnie traktować ludzi potrzebujących. Chodzi o wrażliwość każdego z nas, jaka powinna popychać nas, by służyć choremu człowiekowi. Często kubek wody w postaci żywego słowa, odmiana życia człowieka potrzebującego. Drugim takim filarem ewangelizacji to modlitwa. Bo przecież słyszeliśmy w Ewangelii, że Jezus nad ranem, kiedy było jeszcze ciemno, wstał i wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Szukali go apostołowie. I pamiętać musimy o tym, że modlitwa leży zawsze u podstaw skutecznego przepowiadania Ewangelii. Jan Paweł drugi uczył nas, że jeżeli człowiek nie przyjmuje łaski Bożej, jeżeli się nie modli, nie korzysta z sakramentów i nie dąży do osobistej świętości, gubi często sens swojego życia tutaj na ziemi. Bo przez ziemię wszyscy zmierzamy naszą drogę do nieba. A życie nasze powinno być jak świątynia, w której mieszka Syn Boży, który stał się człowiekiem po to, aby każdego z nas zbawić, aby każdemu z nas otworzyć drogę do nieba. Jeżeli człowiek ma być skutecznym świadkiem, musi właśnie umacniać swoje siły na modlitwie. I trzecim filarem ewangelizacji, jak uczy ta Ewangelia czytana przed chwilą, to głoszenie przyjścia Królestwa Bożego. Ewangelista Marek napisał, że chodził z uczniami po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Bo ważne jest konsekwentne świadectwo, jakie dajemy w naszym życiu o naszej wierze. Znany trapista Thomas Merton, który urodził się we Francji, a potem wychował się w Stanach Zjednoczonych, autor takich wspaniałych książek jak Posiew kontemplacji, czy też Znak Jonasza, albo Nikt nie jest samotną wyspą, w pewnym okresie swojego życia szukał wiary. Był człowiekiem niewierzącym, filozofem i estetą. I dlatego też, przebywając w Londynie, spotkał buddyjskiego mnicha i powiedział mu, że chce, że szuka wiary, że chciałby zostać nawet buddystą. I powiedział do niego: słuchaj, to może ty przekażesz mi swoją wiarę. A wtedy mnich zapytał Mertona: przyjacielu, powiedz mi, skąd ty pochodzisz? Kiedy powiedział mu, że urodził się w Europie, wtedy mnich z uśmiechem odparł: w takim razie tobie najbliższa jest wiara chrześcijańska. Taką wiarę ci sam Bóg podsunął, skoro urodziłeś się w Europie. Poznaj mistyków chrześcijańskich.
Bóg, powołując cię do życia w Europie, powołał cię równocześnie do wyznawania chrześcijaństwa, a więc zacznij od tego. Wręczył mu księgę Ewangelii i powiedział mu: czytaj, czytaj, czytaj. A potem sięgnął jeszcze do swojej torby i wyciągnął z niej książkę Tomasza à Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Mówi, a to czytanie Ewangelii uzupełnij czytanie właśnie tej książki. I poradził mu: nie szukaj egzotyki, wybierz tą wiarę, jaką ci Pan Bóg podał. Dlatego, przyjaciele moi, zamiast szukać oryginalnych form dotarcia do Boga, warto wrócić do sprawdzonych form Jego szukania, wziąć Ewangelię, usiąść nad jej kartami i ze swoją rodziną czytać, a potem pomyśleć o tym, co nasza rodzina może uczynić dla Chrystusa. Jeżeli to odkryjecie, to idąc po drogach życia, będziecie jak Jan dwudziesty trzeci, jak Jan Paweł drugi, wielkimi ewangelizatorami świata. Amen.